Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. i dzisiaj ze mną są Włodek i Mateusz. Moi kochani, ja dzisiaj tylko zapowiem. Za chwileczkę Włodek z Mateuszem rozegrają między sobą pojedynek, otwierając saszetki z Ekstraklasy, z boksa Retail. Oboje mają już swoje wybrane kluby, ja tylko tutaj im to wszystko przygotuję. Wyciągnę saszetki i zostawię chłopaków w dwójkę tutaj, żeby sobie rozegrali na moim kanale pojedynek. Także zapraszam chłopaki, powiedzcie, jakie kluby wybieracie. Mateusz, jaki klub?
Widzew.
A Włodek G K S.
G K S Katowice.
Ok.
Wybierz pierwszy.
Mateusz, Mateusz, ty wybierasz pierwszy.
Raz.
Albo możemy wspólnie wybierać. dwanaście mam.
Ja tak samo.
Zaczynasz. Przypomnij, jaki wybrałeś?
Widzew.
Widzew. A no tak, jasne.
Zagłębie. Motor. Puszcza. Piast. G K S Katowice.
To dla mnie punkt powinien być.
I Pogoń.
Dobra, teraz ja.
Wspólną kurtkę mamy.
Raków, Pogoń, Motor, Puszcza, Stal i Górnik.
Na razie żadnej karty z naszych obu zespołów nie ma. Cracovia, Korona, Legia, Zagłębie, Lechia i Cracovia.
Zagłębie, Jagiellonia, Korona, Radomiak, Puszcza i limit do sześćdziesięciu dziewięciu, trzydzieści osiem ze Stali Mielec.
To jest jedna z rzadszych kart. Piast, Lech, Stal, Zagłębie, Korona i Lech.
No coś nie możemy trafić wybranych.
Na razie bez punktu, oboje.
Tak.
Bez punktu.
Raków, Lech, Widzew, Cracovia, Cracovia, Pride of the City i Śląsk.
No to wezmę ze środka teraz. Radomiak, Lech, Lechia, Korona, Pogoń i Śląsk.
Lech Poznań, mam pierwszy punkcik, G K S, Pogoń, Lech, znowu Lech i Stal, czyli ta saszetka na niebiesko. jeden zero.
Trzeba nadrabiać. Śląsk, Lechia, Pogoń, Korona, Piast i Raków.
Teraz dużo stali z kolei wpada. Lech, Jagiellonia, Jagiellonia, proszę punkcik. To był Kudła. Jest y, Stal i znowu Stal.
Te saszetki pod stal idą. G K S, Puszcza, Pogoń, Korona, Raków i Zagłębie.
Widzewa nie widać.
Ani jednej karty.
Śląsk, Cracovia, Lech, Lechia, Radomiak, Legia, Next Gen i Pogoń. Poprzednio wybrałem Lechię i też nie ma tej Lechii.
Jagiellonia, Lech, Raków, Lechia, Pride of the City Piast i Śląsk. Nie widać Widzewa.
Motor, Śląsk, Puszcza, Lechia Gdańsk, Pogoń i Radomiak.
Trzeba nadganiać szybko, bo zostały nam pięć saszetek.
Pogoń. Zagłębie. Górnik. Jaga. Śląsk. I znowu Śląsk.
To jest niemożliwe, żeby tyle odkryci nie było Widzewa.
Jak tu nie będzie Widzewa, to będę zaskoczony.
Legia, Pekhart, Stal, Lechia, Kor-, e, Korona, Górnik i Piast.
Korona. Weźmiemy z dołu jakąś.
Jest czerwono, ale nie tak.
Raków. Pogoń. Radomiak. Pogoń. Lechia. I znowu Raków.
Czyli ani u Ciebie Widzewa nie ma, ani u Matiego.
Tak.
No to coś dziwnie tutaj w tym boksie.
Górnik, Raków, Legia, Górnik, koszulka Zagłębia i Lechia.
Aj, aj, aj.
Jeżeli ktoś teraz wziąłby spod tego e, boksa na Widzew, to zero.
To by był, nie był ucieszony.
Górnik. Korona. Legia. Lechia. Koszulka Clubhouse Górnika i Jagiellonia.
To ile nam zostały?
To oprócz tej twojej.
Po dwie. O, jest karta Widzewa.
Pierwsza lub druga.
Pogoń, Śląsk, Motor, Widzew, Klimek, Cracovia i Gikiewicz, drugi Widzew. Ale to nie było dla ciebie, tylko dla mnie. A już byś wyrównał.
Jagiellonia, Lechia, Puszcza, Motor. Jest dwa jeden, Hanousek i Puszcza.
To kapitan. O, proszę. Cracovia, Motor, Legia, Widzew, Sypek, G K S, punkcik dla mnie i Hanousek, Widzew.
Czyli w ostatnich saszetkach zaczynają wpadać.
Ostatni. Ostatnia Mateusza.
Trafi czy nie?
Motor. Lechia. Widzew. Na przełamanie dwa dwa.
trzy dwa.
trzy dwa. G K S Katowice.
Katowice.
Radomiak i niestety Cracovia.
I ja ostatnią saszetką zakończę rywalizację. O proszę. Widzew. O, Widzew. Jagiellonia, Puszcza, Lech, trener i Zagłębie, Kopacz.
Także chłopaki zakończyli pojedynek. Wygrał Włodek trzy dwa. Jego Katowice zwyciężyły Widzew w pojedynku ojca z synem. Także gratulacje tutaj dla Włodka. No i co, moi kochani, tyle kart doszło po tym odcinku. Zrobimy sobie segregację, posprawdzamy, ile tych kart Clubhouse, jakie powpadały. No i zrobię również odcinek osobny, gdzie zaprezentuję cały komplet stu ośmiu kart Clubhouse, bo Włodek tutaj z Mateuszem mają już swój komplet. Także to tyle. Dziękujemy razem z chłopakami za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiamy. Cześć Wam.
Cześć.
Cześć.